Cześć, witam Was na kanale Panna Joanna za granicą, dzisiaj z gościem, z Wojtkiem. Cześć Wojtek.
Witam, witam.
Dzisiaj będzie test jedzenia, ale to jest trochę nietypowy w sumie, picia, a nie jedzenia. Smaki z Irlandii w każdym razie. I będziemy testować co?
Piwo!
Piwo. Piwo to jest taka irlandzka bardzo rzecz, prawda? Kojarzy się puby, piwo.
Guinness na pewno.
Guinness na pewno, właśnie tutaj macham pierwszym piwem, które mamy do testów. Piwo Guinness. Co wiesz o Guinnessie? Byłeś na wycieczce, prawda?
Byłem. Byłem, mogę polecić.
Smakuje ci?
Oczywiście, świetne piwo.
Polecasz?
Jeśli chodzi o stout, rewelacyjne.
Ja właśnie tak, tak pół przepadam. Do, ponoć Guinnessa trzeba wypić trochę, żeby się do niego przekonać. W każdym razie, Guinness to jest piwo z Irlandii, produkowane od tysiąc siedemset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Jedno z najpopula-, nie, najpopularniejsze piwo w Irlandii. Nawet ma jako znak firmowy tutaj harfę, która jest herbem Irlandii. Co jeszcze można o nim powiedzieć?
Chyba jeden z bardziej takich charakterystycznych produktów eksportowych, jeśli chodzi o Irlandię.
Tak, tak, dokładnie. Ponoć się go wypija milion dziennie, milion kufli dziennie. Nie wiem, czy to możliwe, ale może możliwe. Co jeszcze? Poczytaliśmy wcześniej, tu nam coś dzwoni. I to jest kulka. Wojtek, opowiesz o tym, co jest w środku?
To jest kulka z azotem, dzięki której piana jest Guinnessowa, powiedzmy, po nalaniu do kufla.
A po... Dokładnie tak. Jeszcze powiemy, że ma cztery przecinek dwa procent. No i tyle. I w sumie chyba próbujemy, prawda? Kolor ma też bardzo charakterystyczny. Uuu, jest impreza! Trochę chyba za bardzo nią przewracałam, nie? Guinness wygląda w ten sposób. Nie wiem, ty się, Wojtek, znasz, czy dużo jest takich piw o tak ciemnej barwie?
Tak, jak najbardziej. To nie jest aż tak e, nie, niesamowite i nieprawdopodobne.
Aż tak charakterystyczne?
Tak, tak, jest wiele ciemnych film, piw, piw.
No bo ja właśnie po- powinnam to powiedzieć na początku, że ja nie jestem jakimś koneserem piwa, Wojtek prędzej, dlatego dzisiaj kompetentna osoba do tego testu za- została zaproszona. No i nic, spróbujemy chyba. No, charakterystyczny jest, no, nie ma co mówić.
Tak, fajne, łagodne, jeśli ktoś lubi, e, nawet jeśli ktoś nie lubi ciemnego piwa, to wydaje mi się, że Guinnessa warto, żeby spróbował. Bo jest na tyle delikatny i smaczny, że, że może się wielu osobom spodobać.
Zwłaszcza chyba nie można być w Irlandii i nie spróbować Guinnessa, prawda?
No naj-, najlepiej w muzeum Guinnessa oczywiście.
Tak, no właśnie. Wy byliście w muzeum, muzeum jest, można zwiedzać, w cenie biletu dostaje się Guinnessa, także jeżeli tu będziecie, to ten produkt tak bardzo irlandzki trzeba sprawdzić.
Świeżego.
No ja za pierwszym razem pamiętam, jak piłam dawno temu, Mm, absolutnie to nie był mój smak i nie mogłam dopić do końca. Teraz już się przyzwyczaiłam, wiem jak to smakuje, jest okej. Kolejny trunek, o tak, nie jest piwem, a jest cydrem. Typowym irlandzkim cydrem, nazywa się Bulmers, tak wygląda puszka. E, sprzedawana jest też w Anglii e, pod nazwą Magners, bo Anglia ma jakiś tam swój cydr, który jest też Bulmersem, jakaś skomplikowana historia. W każdym razie Bulmers, produkt irlandzki. Ty też już piłeś Bulmersa wcześniej, prawda?
Tak. Wydaje mi się, że najlepszy cydr, z jakim miałem okazję, jakiego miałem okazję próbować.
A ja się nie zgodzę, bo dla mnie najlepszym cydrem jest Kopparberg, który też nie jest dostępny w Polsce. I ja kocham ten cydr o smaku mixed fruit. Bulmers nie do końca mi podchodzi, ale to będziemy zaraz opowiadać. Tu mamy wersję original. Jest też w wielu, wielu innych smakach. No i nic, lubisz cydry? Ma cztery i pół procent alkoholu. Lubisz ogólnie cydry? Ja bardzo.
E, właściwie tylko jeden cydr lubię, właśnie ten.
Aha, ja nie jestem piwowa, a za to cydrowa bardzo.
Czy druga sprawa, że cydry, które są w Polsce dostępne, nie zawsze są najciekawsze, no i mimo wszystko są wy-, wy-, wyparte właściwie, czy, czy, czy dużo, dużo więcej jest e, smakowych piw albo napojów smakowych piwopodobnych, ale, ale cydrów właściwie jest mało, a te, które się pojawiają, są takie nie na tyle dobre co Bulmers.
Tak. Tak, właśnie to nie jest żaden rec ani nic w tym stylu, to jest cydr. Pyszny cydr leją w karawanie we Wrocławiu. Mhm. Ja nie lubię tego cydru z tego względu, że Kopparberg jest taki totalnie, całkowicie po całości owocowy i nie czuć w nim alkoholu.
No właśnie, no właśnie.
A w tym czuć taki alkohol, albo bym nawet powiedziała taki tani jabol, <laughs> tak to się chyba mówi.
No właśnie nie, właśnie moim zdaniem e, taniego jabola czuć w tych, znaczy konkurencyjnych powiedzmy cydrach, ale, ale jeśli chodzi o to, co jest w Bulmersie, to jest na bardzo przyjemnym poziomie.
Ale powiem wam, że piję to któryś raz w życiu i za pierwszym razem był gorszy. I jakoś bardziej.
Jest coraz lepszy z każdą puszką,
No, ale
W lepszym
butelką.
naprawdę.
towarzystwie wszystko smakuje lepiej.
Faktycznie. <laughs> Ale faktycznie nie czuć go aż tak. Tego przysłowiowego jabola. No takie bardzo owocowe, jabłkowe. Smaczne.
Smaczne, oczywiście.
No smaczne, jednak smaczne. Zmieniam zdanie, może faktycznie Ewa ma rację. Także to jabłuszkowe polecamy. Ale zapach ma taki lekko.
Wino, jak wino. Trochę jak wino.
No, jak wino, jak wino, dokładnie.
Zapach wina trochę.
No ale ja zostaję i tak przy Kopparbergu, chociaż Bulmersa spróbować trzeba. Kolejne piwo, którego ani ja nie znam, ani Wojtek nie zna, ani chyba nie ma tutaj jakiejś takiej mega historii, ale nie jest dostępne w Polsce, prawda?
Jakby dobrze poszukać, to sądzę, żeby się znalazło, ale...
To pewnie gdzieś się znajdzie, ale nie jest to Lech, Żywiec i tak dalej, coś co się spotyka. E, nazywa się to Belfast Ale, no i jest to prawdopodobnie z Belfastu, z Irlandii, tylko że z tej drugiej Irlandii.
Z Irlandii Północnej. Próbuję tu coś wyczytać, że jest w U K tylko. No i ma też cztery i pół procent alkoholu. Tu jest jakaś historia. A Dark Amber. Próbujmy. Bo co będę się rozczytywać?
Proszę.
Trzeba próbować. Kolor jaki ma?
Spróbuj.
Jak Coca-Cola wygazowana, nie?
Taki właśnie ciekawy. <laughs> Ja spróbowałam przed chwilą i jest fajny.
Mmm, smaczne.
Mhm.
Wojtek opowiedz o smaku.
Bo takie bardzo łagodne. Jego mało, mało piwa w piwie czuć.
A ja lubię właśnie chyba takie trunki, gdzie czuć mało piwa w piwie, dokładnie.
Sikacza lubisz?
Ale smaczne to jest.
Troszkę za mało aromatyczne, za mało, za mało ciekawe to piwo.
Tak?
Tak, tak.
To w-, ufajcie Wojtkowi bardziej. Jeżeli mówisz, że jest mało aromatyczne i mało ciekawe, to tak, to ja ufam. Znaczy ja ufam, no ja też mam swój smak, ale tak jak mówię, piwoszem nie jestem. Nie, ja bym bez problemu wypiła całą butelkę i nie byłoby niedobre. Jest takie lekkie. I mało piwne.
Nie jest gorzkie.
Nie jest gorzkie, właśnie, o, nie jest gorzkie. To jest dla mnie...
Jest to może być plus dla niektórych osób, tak?
Dla mnie właśnie to jest plus. Bardzo smaczne. No.
Ostatnie piwo, czyli Kurim z browaru O'Hara's. E, coś, co wybraliśmy z racji tego, że wcześniej mieliśmy okazję e, wypić kilka piw z tego browaru. On też jest, może ciężko powiedzieć, dostępny w Polsce, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o irlandzkie produkty, nie licząc Guinnessa, e, łatwiej go znaleźć e, niż pozostałe. Inne piwa się sprawdziły, jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o, o ten browar. Zdaje się, że, on, że oni też chyba robili e, jakieś piwo ze współpracą z, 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 we współpracy z którymś z polskich browarów. Nie wiem, czy z Pintą, ale nie, nie dam głowy, nie dam głowy. E,
Ale to jeszcze ważne, że je wybraliśmy, przepraszam, że ci przerwę.
A, to jest pszeniczne piwo.
Dlatego, a no, to też jest pszeniczne, to też, ale tu jest napisane, że ono jest y, faktycznie irlandzkie, robione w Irlandii i że jest inspirowane y, Celtami i celtycką coś tam, że jest celtyckie. A jak już kiedyś na kanale opowiadałam, Celtowie to pierwsi ludzie w Irlandii, więc spróbujmy.
Proszę bardzo.
Czy coś ci przerwałam? Chciałeś powiedzieć o tym? Jest w ogóle napisane tutaj w Gaelic najpierw, a nie po angielsku. No i produkowane w Irlandii. Zobaczmy, co pili Celtowie. Smaczne.
Nie smakuje to jak pszeniczne piwo, jeśli chodzi o ścisłość.
No nie. No nie. A właśnie, zapomniałam. W ogóle wzięłam łyka i zapomniałam całkiem, że to jest pszeniczne.
No właśnie. Czyli coś chyba nie do końca zagrało, tak jak powinno.
No, dziwne. Ale jest okej, czy nie? Jakbyś zapomniał, że jest... Że jest też mało piwa w piwie chyba. Taki smak, nie?
To jest też jakieś mega łagodne i to mnie też trochę dziwi.
No.
Czy klimat wpływa na to, na, na odbiór piwa tutaj? Ale mam wrażenie, że to jest kolejne piwo, którego, w którym niewiele tego piwa czuć w gruncie rzeczy.
Nie wiem. No ale to mieliśmy trzy takie piwa i trzy irlandzkie. Może to jest taka trochę specyfika Irlandii, że są. Irlandzkich piw, nie Irlandii.
Może, może.
Nie wiem, czy Irlandczycy są łagodni, ale piwa wyszło, że są. Ja nie wiem, no jakbyś miał wybrać od najlepszego do najgorszego?
Guinness oczywiście naj- najlepszy. Na drugim miejscu chyba Bulmers.
Najlepszy.
A reszta ex aequo na trzecim miejscu, jeśli, jeśli robimy listę czterech.
Wiesz co, ja chyba wybrałabym tak samo. Guinness chociaż jest specyficzny, to zasługuje na miano króla. A Ewa?
Y, tak, y, myślę, że
Głos za kadru.
Głos za kadru?
podo- dokładnie podobnie. Myślę, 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 że podobnie.
Nie widać. No, no to super. Mamy nadzieję, że test alkoholi Wam się podobał. Coś innego, coś nowego. Mogłam zaprosić właśnie gościa, który się na tym zna. Sama bym sobie kompletnie nie dała rady. Także Wojtek, dziękuję, że ze mną potestowałeś. No cóż, my się rozłączamy i idziemy dokończyć. Do zobaczenia, pozdrawiamy.
Pa, pa. Do zobaczenia.